Ostatnio przeczytałam takiego newsa, że Pamela Anderson <laughs> pomniejszyła sobie biust. Czy ty myślisz, że to jest jakiś nowy trend? Jakoś to teraz idzie w drugim kierunku?
Może wiek jej już na to nie pozwala, żeby nosić. Że... <laughs> Nie zapominajmy, że z wiekiem nie jesteśmy coraz silniejsi, tylko coraz słabsi. No, z tego co pamiętam, nie miała tam za bardzo, za mało, więc no, zaczęło chyba ją to lekko uwierać. Silikony już troszeczkę jakby innej generacji są, także za bardzo nie śledzę jej losów, więc nawet nie wiem. Zatrzymałam się tylko na tym, że skróciła sobie włosy i tak naprawdę to wszystko.
A Monika, powiedz mi, bo to jeżeli to byłby taki trend, że nagle teraz wszystkie kobiety będą miały małe biusty, bo to jest teraz w kanonach piękna, myślisz, że kiedykolwiek byś sobie pomniejszyła?
Wiesz co, z mojego biustu już za bardzo nie da się pomniejszyć z racji tego, że swój miałam niemały, więc no jakoś tej natury no nie oszukam. Miałam, wiadomo, teraz mam większy, <laughs> już nie będę się zagłębiać. Mam większy od tego, co miałam, ale nigdy nie będę miała najmniejszego.